O krótkich nóżkach to jest właśnie pers. Tą samą budowę anatomiczną mają egzotyki. Z tym, że Amerykanie wymyślili, żeby stworzyć taką łagodną, towarzyską, przyjazną rasę, krótkie włoski, nie trzeba je czesać. Proszę popatrzeć, co za piękny kremowy pers. Okrągła głowa, małe uszki, piękny, krótki nosek z dużym stopem i te włosy. To jest pers. Teraz drugi, tej samej anatomicznej budowy, również główka okrągła, nawet panoramiczna, krótkie uszki. Egzotyki to jest w ogóle bibelot. Wyhodował ją człowiek. To jest w 60. latach amerykańska odmiana. Czy Państwu podoba się ta kremowa persica? Proszę o brawa. Czy ta szylkret niebieski? Czy ten bikolor czarno-biały? Czy ten niebieski egzotyk? Czy to małe kremowe? To jury uważa, który kot najwięcej zebrał braw? Malutki.
Nie lubimy takich lat.
Ma takie jak ryż.
Ma śliczne zielone oczy.
Chodź, bo będę chciała drugiego.
Dwa koty zawsze na pewno jakość życia kota jest inna, nie? Jak są dwa razem, nie?
Dwa razy więcej chaosu.
Puszysta, ogromna, niezwykle elegancka. No i proszę Państwa, na pewno wystąpi w przepięknej pomarańczowej kokardzie. Prosimy naszego Dantysa. Falbanka dodaje lekkości, połysk nastraja do zabawy. W takim stroju zabawa na pewno będzie udana. Przy szyi falbanka, na rękawach i w dole spódniczki jedwabna biała taśma. I oczywiście, żeby było elegancko. Dziękuję pereł. Proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć, protestów nie ma na razie. Kawaler chyba jest zadowolony. A przed Państwem model w kolorze żółtym, kryza muślinowa, która pasuje do kreacji. Przepiękna, błękitna suknia. Przymarszczony staniczek, czyli góra od sukienki. W kolorze złote lamówki. Proszę spojrzeć, jak ładnie pasuje do rudego futerka. I kolejna kokarda. Proszę spojrzeć. Czarny kolor, prawdziwe perły. Proszę zobaczyć, jak nasze modele się błyszczą. To już są kreacje na wielkie bale. Do ostatniego modelu na naprawdę wielki bal.